Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszego podcastu o hormonach. Ostatnio mówiliśmy dużo o enzymach wątrobowych, o funkcjach wątroby, alatach, aspatach. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o czymś, co moim zdaniem jest równie ważne, a mianowicie o cholesterolu. Wiecie doskonale, że cholesterol pełni wiele ważnych funkcji biologicznych w naszym organizmie. Stanowi materiał budulcowy komórek, wchodzi w skład błon komórkowych oraz mitochondriów. Co jest ważne, jest niezbędny do funkcjonowania prawidłowego układu nerwowego, gdyż jego frakcje wchodzą w osłonki mielinowe. A wiecie doskonale, jak jest mniej mieliny, to pojawiają się problemy i dolegliwości z przewodzeniem impulsów nerwowych. Co więcej, cholesterol jest niezbędny do prawidłowego wychwytu receptorów serotoniny, ale też do syntezy witaminy D, która jest bardzo ważna w naszym organizmie. Co więcej, cholesterol bierze udział w tak naprawdę osłonie naszego układu krwionośnego, ale też w produkcji kwasów żółciowych w wątrobie. Wiecie doskonale, że o cholesterolu mówi się bardzo dużo, jako o takim złym gościu, który wiele szkodzi w naszym organizmie, ale trzeba pamiętać, że cholesterol dzieli się na tak naprawdę trzy podstawowe frakcje: HDL, LDL i triglicerydy. Jeśli chodzi o frakcję HDL, to jest ta frakcja wysokiej gęstości, ona jest dla nas bardzo ważna. U mężczyzn powinna wynosić powyżej 40 jednostek. O czym ona mówi? Ona mówi o tym, że wychwytuje nadmiar tłuszczu z naszego organizmu i przenosi go i magazynuje w wątrobie, czyli przekazuje go do utylizacji. I to jest bardzo pożądany mechanizm, gdyż działa oczyszczająco. To jest ten słynny dobry cholesterol. Z kolei miano złego cholesterolu ma frakcja LDL, czyli ta niskogęstościowa. Dlaczego? Bo ona powoduje niejako mechanizm odwrotny, czyli transportuje tłuszcz z wątroby do naszych naczyń krwionośnych. Sprzyja powstawaniu miażdżycy, ale też choroby wieńcowej. Dlatego warto na to zwrócić uwagę. Triglicerydy z kolei są bardzo istotnym aspektem. Tutaj norma, tam mówi się, że nie powinny przekraczać 150. Będą brały udział, jeśli chodzi o funkcjonowanie dróg żółciowych, ale też transport metabolitów. Dlatego stężenia tych poszczególnych rzeczy powinniśmy bardzo mocno pilnować. One będą decydowały i determinowały działania wielu układów w naszym ciele, będą regulowały perystaltykę jelit, krążenie, pracę układu nerwowego, tak naprawdę produkcję całego naszego genomu de facto. Dlatego też trzeba dbać. Jeśli chodzi o to, co wpływa na ten cholesterol, to mówi się wprost: nieprawidłowa dieta, tłuste jedzenie, Częste jedzenie, cukier, nadmiar cukru potrafi niestety przekształcać się w tkankę tłuszczową, dlatego o tym też trzeba pamiętać. Oczywiście tutaj nie bez kozery będą obciążenia genetyczne. Jeśli rodzice mieli, dziadkowie mieli, wy też macie i być może wasze dzieci będą miały problem z cholesterolem, ale są dostępne już chociażby nowoczesne statyny tak zwane. Ale jeśli chodzi o statyny, to tutaj zostawmy rolę lekarzom, to nie jest nasza broszka. Co można powiedzieć, no to tylko tyle, że statyny, jeśli już się zacznie brać, to trzeba je brać już raczej długotrwale. Dlatego na to trzeba zwrócić uwagę. Z kolei jak zadbać można o cholesterol, tutaj bardzo istotnym aspektem będzie znowu dieta. Tłuste mięso, tłuste wędliny, tłuste sery zastąpić chudymi, jeść więcej warzyw, owoców, mniej produktów przetworzonych, wyrzucić tłuszcze, alkohol z diety. To będzie sprzyjać poprawie poziomu cholesterolu. Musicie mieć też świadomość tego, że bardzo często pacjenci, którzy do Was trafiają z jakimiś wynikami, bo czasem się zdarza, mają ten cholesterol podwyższony. Pamiętajcie, skąd nasz organizm czerpie energię? Z rozkładu tłuszczu. Jeśli organizm się goi, jeśli on potrzebuje energii do tego gojenia, to on nie będzie nam w większości spalał białek, tylko będzie spalał nam tkankę tłuszczową. Dlatego jeśli ktoś przyjdzie do Was ze złamaną nogą i ma wysoki cholesterol, nie martwcie się, to jest zupełnie normalne. On się goi, on się regeneruje. Moi drodzy, mam nadzieję, że przytoczyłem Wam kilka istotnych aspektów związanych z tym cholesterolem. Szczypta wiedzy, tak na dobry rozum, na dobry początek i do zobaczenia w roku akademickim. Trzymajcie się, cześć!